A co mu się stało, kurwa? Łyżkę do góry! Daj łyżkę do góry! Jeb, kurwa. A co on tak zahaczył? Czym tak zahaczył?
No po młotku przejechał.
A po młotku, kurwa! Ej!
Tak, tam ziemia!
Kurwa, synu zarobi go chałupy. Ej, trumna, tam do przyczepy! Tam można pojeździć. Tak, jebiesz busa, kurwa, debilu. Pierdolę.